Ta noc jest taka cicha, za oknem całkiem już biało, a ty daleko stąd, wszystkie drogi śniegiem zawiało. Każdy wysyła w pośpiechu es em esowe życzenia. Nie chcę od ciebie żadnych prezentów, przyjedź. To moje marzenie się z tobą spędzić święta, bo tylko wtedy dla mnie liczą się, gdy w twojej dłoni moja dłoń zmarznięta. Przyjedź do mnie jak najprędzej. Wy też się trochę cieszycie?
Jeśli tak, to możecie brawami się powitać wzajemnie. Będzie nam cieplej. Tego ciepła nam potrzeba i z powodu fizycznego chłodu, no i z tego powodu, że człowiekowi w ogóle ciepła potrzeba. Yy, gwoli jasności powiem Państwu, że powitała Państwa pani Dorota Wilczura, która jest prezesem Stowarzyszenia Daj Szansę, które to jest głównym koordynatorem akcji Pamiętamy o Tobie Święty Mikołaj.
Pomocnik nie widzę. Nie wziąłem okularów przeciwsłonecznych. Drogie dzieci, jak będziecie grzeczne, to awansujecie tak jak ja na pomocnika pani Doroty Wilczury. Prawda, pani dyrektor, że byłem grzeczny? A jestem przekonany, że też byliście grzeczni przez cały rok i dlatego jako pomocnik świętego Mikołaja zaświadczam, że dostaniecie prezenty. Cieszycie się? No, teraz trochę słyszę. Ja jestem przekonany, że to, co przez cały rok robiliście, to było pod kątem otrzymania tego właśnie ciepłego prezentu przed świętami Bożego Narodzenia i że tak będzie przez cały następny rok, że będziecie się pięknie bawić, bardzo dobrze uczyć i słuchać swoich opiekunów, bo oni naprawdę starają się, żebyście wyrośli na bardzo dobry
Panie prezydencie, ja będę najwyżej pomocnikiem.
Moi drodzy, Pani Dorota pytała dzieci, na co czekają. Czekają na prezenty. Prezent to jest dobro. Dzięki Bożemu Narodzeniu przypominamy sobie, że w nas, ludziach, jest wiele dobra. Dobra skierowanego także do dzieci. Serca dla dzieci. Tu przed nami leży opłatek, który jest pobłogosławiony, którym będziemy się dzielili. Opłatek jest kruchy, ale jest w nim tak wiele dobra. I to jest chyba podstawą świąt Bożego Narodzenia, że Pan Bóg, który się rodzi, przychodzi do człowieka, poczynając od tego najmniejszego, po tego największego i najstarszego i mówi: ja Ciebie
Maleńkiego.
No, na was, kochani, też liczymy teraz. Witaj.